Dzień dobry. To jest czytanie ogólne dotyczące pracy i rozwoju zawodowego do końca tego miesiąca. Jest to czytanie ogólne, czyli nie jest skierowane do żadnego znaku zodiaku. Jest to czytanie kolektywne dla nas wszystkich. Pierwsze pytanie, które chcę zadać, to jest pytanie, jakie możliwości zawodowe mogą się pojawić w najbliższym czasie dla nas wszystkich, dla osób, które szukają takich możliwości. Jakie możliwości zawodowe mogą pojawić się dla nas w najbliższym czasie? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie dotyczy osób, które posiadają pracę, mają pracę. Jest to pytanie dotyczące tego, na czym skoncentrować się w pracy, aby osiągnąć sukces. I jest to słońce, już nam się tutaj odwróciło. I teraz ostatnie pytanie to jest, um, czy jest to dobre, jest skierowanie, skierowane do osób, które chcą zmienić pracę lub e, pracę lub e, kierunek zawodowy. Czy jest to dobry moment? Czy jest to dobry moment na podjęcie nowych projektów lub zmianę kierunku zawodowego do końca tego miesiąca? Ok, jedną kartę poproszę. Ok. To jest ta karta. I to są trzy miecze. Ok, pierwsze pytanie dotyczyło, jakie możliwości zawodowe mogą się pojawić w najbliższym czasie i to jest osiem buław. Z tego, co ja widzę, to w najbliższym czasie mogą pojawić się takie, takie możliwości zawodowe ze względu na to, że mamy tutaj kartę i energię ośmiu buław, czyli w najbliższym czasie mogą do nas dotrzeć wiadomości, które, które mogą nam przynieść jakieś, jakiś przełom, jeżeli szukaliśmy pracy, jeżeli, jeżeli ktoś czekał na jakąś propozycję pracy, jeżeli wysłaliście swoje, swoje podanie o pracę, to taka odpowiedź przyjdzie. Raczej, raczej wydaje mi się, że będzie to pozytywna odpowiedź i będzie to pozytywny wynik Waszych działań. Osiem buław to są, to są informacje przesyłane przez internet.
To są wszelkiego rodzaju e-maile, korespondencja, wymiana wiadomości, może ktoś się z Wami skontaktować, może ktoś odpowie na wasze, na Waszą aplikację o pracę. I jeśli, jeśli mam odpowiedzieć na to pytanie, to tak, zdecydowanie takie, takie, takie możliwości mogą się pojawić. To mogą być nawet, to może być nawet praca zdalna, praca przez internet. E, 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 je, e, tak, zdecydowanie, zdecydowanie e, widzę tutaj, że, że ktoś może się z, z Wami skontaktować i e, odpowiedzieć na waszą, na waszą, na waszą propozycję również, jeżeli taką wysłaliście komuś. Jeżeli chcecie nawiązać jakąś współpracę z kimś, to zdecydowanie ten ktoś do Was, do Was napisze, odpowie na wasze, na wasz e-mail, na waszą propozycję. Jeśli chodzi o drugie pytanie, na czym skoncentrować się w pracy, aby osiągnąć sukces, to wydaje mi się, że ten sukces już jest. A tutaj mamy słońce, to jest naj, jedna z najbardziej pozytywnych kart w całym tarocie. Słońce to jest pełnia szczęścia. Słońce to jest karta, karta sukcesu samego w sobie. Na czym się skoncentrować, to może jedynie na tym, aby, aby coś może wyjaśnić. Może był jakiś problem i teraz, i teraz trzeba coś wyłożyć karty, włożyć karty i powiedzieć tak, jak jest, jak sytuacja wygląda. Powiedzieć tak, jak widzimy daną sytuację i dany problem i niczego nie ukrywać. Powiedzieć jasno i wyraźnie, czego na przykład oczekujemy od naszego pracodawcy i postawić na swoim, powalczyć o swoje i, i, i wydaje mi się, że, że odniesiecie w ten sposób sukces. Jeżeli, jeżeli, będziecie, jeżeli będziecie klarowni w tym, co chcecie osiągnąć, jakie, powiecie, jakie są wasze oczekiwania i, i powiedzieć, co potraficie, powiedzieć, podkreślić swoje, swoje zdolności, swoje umiejętności i powiedzieć, jak bardzo jesteście mm, wartościowi w tej, w tej pracy. Być może będzie tak, że <clears throat> dojdzie, dojdą do Was jakieś wiadomości dotyczące tego, że ktoś Was chce zaprosić na rozmowę o pracę. I wtedy będziecie musieli zaprezentować swoje umiejętności, swoje e, zdolności, to, co potraficie robić najlepiej, w takim świetle, aby to zrobiło wrażenie na, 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 na Waszym pracodawcy, na Waszym potencjalnym pracodawcy. E, jeśli chodzi o pytanie, czy jest to dobry moment na podjęcie nowych projektów lub zmianę kierunku zawodowego, to raczej, raczej bym powiedziała, że nie, ze względu na to, że mamy tutaj trzy miecze. Może zanim zmienicie kierunek zawodowy, może należy się przyjrzeć temu, co, co nie pracuje na przykład w obecnej sytuacji, co jest jakby, czego mi jeszcze brakuje, nad czym muszę jeszcze popracować, bo trzy miecze to jest, to jest karta smutku, tego, co się nie udało, tego, co jakby nie jest, co nie pracuje. I to nas może troszeczkę boleć, że, że możemy dostrzec w sobie taką słabość i chcieć nagle zmieniać swój kierunek zawodowy. A jednak tarot tutaj doradza, aby jednak skupić się na tym, co już potrafimy, co umiemy robić, w czym jesteśmy najlepsi i, i być może, i być może dostrzec te dobre strony i zobaczyć też te jakby nasze braki, nasze, nasze niedociągnięcia. I być może należy się skupić na tym i poprawić to. Ja bym odradzała tutaj zmianę kierunku zawodowego i wywracanie wszystkiego do góry nogami. Raczej skupiłabym się na tym, aby popracować nad swoimi słabościami, nad swoimi, nad swoimi niedociągnięciami, na przykład w obecnej pracy, w obecnej sytuacji zawodowej i, i skupić się na tym, co mogę zrobić, aby, aby poprawić tą swoją sytuację. Dziękuję.